Jak ściągnąć starą uszczelkę z karterów, mianowicie dotyczy silnika, każdego praktycznie silnika jednośladowego, ale tutaj mam na uwadze silnik 139qmb, czyli popularna 50. Po prostu nóż taki ostrzejszy i ściągamy sobie ładnie te uszczeleczki, aby tu ma być też czysto, wiadomo. Silnik jest niestety po awarii dość sporej. Należy to wyczyścić wszystko ładnie i wszystko zrobić idealnie, aby cieszyć się bezawaryjną pracą tego silnika. Silnik będzie składany na nowych częściach. Jest wał korbowy nowy, tutaj między innymi też pokażę w następnym ujęciu, a jak wymienić sobie między innymi simeringi, uszczelniacze. Ogólnie od podstaw będzie składany ten silnik. Należy go też między innymi wyczyścić, bo tu możecie sami zauważyć, że jest jeden wielki syf. Postanowiłem sobie akurat taki silnik zrobić na samych podzespołach swoich nowych, znaczy nie swoich, ale nowych. Wiadomo, do Chińczyka jest banalnie wszystko tanie i wystarczy dbać o te Chińczyki, a one naprawdę długo pojeżdżą. A tu kotek. Kotek też zainteresowany, co się tu dzieje. Oczywiście kotek, jak to kotek, musi wszędzie być i wszędzie pozaglądać. A więc wracając do silnika, po prostu wydrapać sobie wszystko na zero do czystego aluminium, aby nic nam potem nie kolidowało przy składaniu nowej uszczelki. I jak mówię, czyścić, czyścić i jeszcze raz czyścić. Mam tutaj naftę. Idealne rozwiązanie do tłustego czyszczenia. Wszystko potem przedmuchać kompresorem. Kompresor również mam, posiadam pistolet taki. I żeby nam tutaj nic nie było, po prostu odrapać wszystko ładnie, aby wszystko bez problemu zeszło. Więc, jak mówię, po raz kolejny i ostatni, ładnie wyczyścić, wydrapać nożykiem.